O, ja się cały czas uczę. Od harcerza i nie tylko harcerza, prawda?
Czym jest harcerska wspólnota dla druha?
O, inaczej współdziałanie pewnie, spotykanie się ludzi w różnym wieku, w naszej organizacji, o różnych poglądach, żeby wspólnie, tak jak to przez te całe lata, rozwiązywać problemy. Spotkać się i wspólnie rozwiązywać. No jest w naszym statucie, prawda, że nasza organizacja jest tą wspólnotą, prawda? I to dla niektórych będących obok trudno, że i ten siedmiolatek, prawda, bo już w przedszkolu mogą być gromady zuchowe, prawda? I my, powiedzmy, już w takim zaawansowanym wieku i starsi mogą ze sobą rozmawiać, rozwiązywać. Ja wiem, że problemy są różne w różnym wieku, w różnych środowiskach, ale myślę, że dogadywanie się jest najważniejsze.
Druhu, jedna rzecz, która nauczyła druha harcerstwo.
Jedna rzecz, pokory jakiejś takiej i słuchania. No to właśnie ten 88 rok, 89, gdzie to nagle szas prast i trzeba było, myśmy nie mieli doświadczenia, prawda? Nauczyłem się na pewno jakiegoś tak, ja nigdy nie kierowałem żadnym gremium, prawda? Żadnym zakładem. No, byłem nauczycielem, co tam nauczyciel, prawda? W tamtych czasach mógł zrobić. A kiedy przyszedłem na tę funkcję komendanta hufca, nauczyłem się słuchać, rozmawiać, no na pewno podejmować jakieś decyzje, które najtrudniej, sama Gosiu wiesz o tym, nie? Podjąć decyzję jest trudno. Pewnie nauczyło mnie to współpracy z ludźmi, a że przeżyło się przy tym mnóstwo zabawy, ciekawych chwil, momentów. To tylko moje. Dlatego jakoś, powiedzmy, my wszyscy doświadczeni, bardzo siwi już instruktorzy, jakoś się trzymamy.
A jakby miał mi druh podać receptę na wspólnotę w hufcu, jak ją budować?
Recepta. Kto to? Nie jestem lekarzem z wykształcenia, jestem tylko zwykłym nauczycielem, byłem emerytem nauczycielskim. Nie ma chyba recepty, bo jednak mimo wszystko inaczej na pewno rozwiązuje się sprawy w naszym hufcu w Katowicach, a inaczej powiedzmy w jakimś niewielkim hufcu. Mówiono, że my jesteśmy Jakby specyficznym hufcem, w którym działa bardzo sporo szczepów, prawda? A organizacje hufcowe przede wszystkim opierają się i powinny opierać się na drużynach, prawda? No i jeżeli w tych kilka drużyn potrafi się ze sobą dogadać, więc powstaje związek drużyn, który nazywa się szczepem, wybiera się jakiegoś komendanta tego szczepu, prawda? I wspólnie spotykają się na spotkania. Ja będąc kiedyś tam <clears throat> na początku lat 80. komendantem szczepu starszoharcerskiego, gdzie mieliśmy tylko drużyny starszoharcerskie, no więc spotykaliśmy się, jak to się brzydko mówi, na radzie szczepu dosyć często. I wspólnie uzgadnialiśmy, powiedzmy, przygotowanie do akcji letniej, gdzieś na obozy jeździliśmy razem, prawda, czy w ramach, czy w czasie śródrocznym rozmawialiśmy ze sobą. No i tak pewnie jest i teraz. No w hufcu istnieją różnego rodzaju gremia, na których można wymieniać swoje poglądy, prawda, sprawy, problemy, kłopoty. Najgorzej to jest warczeć na siebie. Tyle razy ci, Gosiu, też mówiłem na ten temat, prawda?
Jasne. Druhu, a jak druh myśli, czego druh mógłby się nauczyć od takiego małego harcerza?
O, ja się cały czas uczę. Od harcerza i nie tylko harcerza, prawda? Mówiłem tutaj o moich wnukach, o których się cały czas uczę. Przede wszystkim od nich się uczę obsługi tych trudnych tu, że tak powiem, urządzeń, bo wy się rodzicie już, jak to się mówi, z komputerem, z internetem i tak dalej. A dla nas to była nowość, myśmy się tego musieli uczyć. A poza tym jednak mimo wszystko świat się bardzo zmienia. No, mnie się wydaje, że jestem dosyć bystrym obserwatorem, a przynajmniej staram się. I jak to, powiedzmy, w czasie życia, co się dzieje dookoła. No, trzeba jakoś tak umieć dostosować się do tego. Nie, najgorsze, nigdy nie lubiłem, jak ktoś mówił, za naszych czasów to było. No, co było za naszych czasów? Zawsze się można uczyć. Nawet od tego małego zucha. A wiem, że praca z zuchami, pracowałem w szkole, wprawdzie z młodzieżą już powiedzmy, z twoją mamą też. <laughs> Tak to było, że No, trzeba umieć przede wszystkim słuchać.
A druhu, a taki mały harcerz, harcerka, od druha czego się może nauczyć?
O Jezu, czego się może... <laughs> Myślę, że tego, że potrafię rozmawiać chyba z każdym. Nawet jak z Zuszkiem potrafię się wygłupiać, prawda? Poseplenić nawet, nie? Jak z moimi prawnuczkami. I w sumie no, życie idzie naprzód. No nie można tkwić w tej swojej skorupie, bo ja mam doświadczenie i koniec. Uczymy się, no cały czas się uczymy i tego wam życzę wszystkim, <laughs> żebyście nie tylko uważali, że ja wszystkie mądrości pozjadałem, ale jeszcze się mogę nawet od tego małego Zuszka nauczyć. Choćby piosenki fajnej jakieś, nie? <laughs>